Cześć! Tutaj Sonia z podcastu Praktycznie i Dietetycznie. Jestem dietetyczką, autorką bloga diet-fit.pl. Prowadzę też sklep z dietami gotowymi i konsultacjami online, w zasadzie to opieką dietetyczną online, sklep.diet-fit.pl i zapraszam do posłuchania kolejnego odcinka mojego podcastu. A dzisiaj poruszę temat higieny w kuchni. Higieny, a dokładnie tego, co można zrobić, żeby uniknąć bardzo nieprzyjemnych objawów zatrucia pokarmowego. Bardzo często spotykam pewne błędy, które tutaj Wam przytoczę i w tym krótkim odcinku będę chciała właśnie opowiedzieć, na co zwrócić uwagę i jak uniknąć tych nieprzyjemnych objawów. Na początek poruszę temat jajek. Odnoszę wrażenie, że wielu z nas, jak już mamy te jajka w kuchni, to nie pamięta, skąd one pochodzą. A pochodzą z kurzej kloaki, czyli jak to nieraz tłumaczę obrazowo moim dzieciom, z kurzego tyłka. I ten jeden otwór u kury służy do załatwiania się i do znoszenia jajek. Stąd też jajka, skorupki jajek mogą być zanieczyszczone bakteriami, w tym bakteriami salmonelli. I do czego zmierzam? Nie do tego, żeby was straszyć jajkami, tylko do tego, żeby po kontakcie ze skorupką jajek dokładnie umyć ręce. Dokładnie umyć, czyli myjemy przez przynajmniej 30 sekund, a nie tylko ochlapiemy wodą, że odkręcimy wodę, wiecie, ochlapiemy, tylko naprawdę dokładnie myjemy, bo to może naprawdę nas uchronić przed bardzo nieprzyjemnymi objawami. Niektórzy mogą się zastanawiać, czy jest sens myć jajka, natomiast nie ma sensu myć tych jajek, ponieważ jeżeli będziemy myć skorupkę jajek, to te bakterie mogą przenikać na skutek uszkodzenia tej takiej bariery na skorupce do wnętrza jajka, więc nie będzie to dobre rozwiązanie. W przypadku właśnie gastronomii, takich firm czy żywienia zbiorowego, to tam jajka są naświetlane promieniami UV, tak? Także to jest już tam element takiej dobrej praktyki higienicznej, no, natomiast my takich lamp zazwyczaj w domach nie mamy. Więc pamiętajcie o tym, żeby jajka trzymać w osobnej półce. Nie bez powodu jest osobna półka w lodówkach przeznaczona na jajka, zamykana. I niech one, te surowe jajka, nie mają kontaktu z żywnością świeżą, zwłaszcza z wędlinami, świeżymi warzywami czy jakimiś ugotowanymi potrawami. Żeby po prostu uniknąć tak zwanego zakażenia krzyżowego, czyli żeby te bakterie ze skorupek jajek nie wskoczyły nam na to, co my spożyjemy. Czyli w praktyce, jeżeli robimy jajecznicę, to wbijamy te jajka jeden po drugim, wyrzucamy skorupki, myjemy ręce i dopiero kontynuujemy przygotowanie tej tego posiłku. W przypadku, kiedy my tymi brudnymi rękami, jakbyśmy nie umyli tych rąk i będziemy tymi rękami na przykład dotykać różnych sztućców, czy tam różnych przyrządów kuchennych, na przykład, nie wiem, łyżki do mieszania, jajecznicy, patelni, to później możemy poroznosić te bakterie w różne miejsca. Możemy też na przykład przenieść je do naszych ust poprzez sięgnięcie po jakąś kanapkę, tak? Albo jak podjadamy w trakcie przygotowywania posiłku i takimi rękami coś sięgniemy do buzi i sobie zjemy, no to jest ryzyko, że spożyjemy tą salmonellę i będziemy mieć objawy, jak to mówią potocznie, góra-dół, czyli można wymiotować, można mieć bóle brzucha, można mieć biegunki. I no naprawdę nie jest to przyjemne. Więc tutaj, żeby temu zapobiec, no to właśnie wystarczy pamiętać o tym dokładnym myciu rąk. Pamiętajcie też, że wytłaczanki, tak, te wytłaczanki na jaja, te tekturowe, one miały kontakt ze skorupką jajek, więc tam też te bakterie mogą być i dobrze byłoby nie trzymać ich razem z jakąś świeżą żywnością. A widziałam, że nieraz ludzie kładą na chlebaku te wytłaczanki albo koło chleba, czy pod zlewem i wrzucają do nich jakieś szmatki, gąbki, które używają do mycia naczyń. No to naprawdę zwiększa ryzyko zakażenia, więc zwróćcie uwagę, czy wy, czy ktoś z waszych bliskich nie postępuje podobnie, <laughs> bo to może faktycznie bardzo łatwo dojść do tego zakażenia. Czasami objawy są bardzo niespecyficzne, bo może to być gorączka, ból głowy, ból brzucha, nudności, może nam się to kojarzyć z jakąś infekcją, z grypą, a są to objawy zatrucia pokarmowego, które można uniknąć. I pamiętajcie, że jest to szczególnie niebezpieczne dla małych dzieci, bo im niższa masa ciała, tym łatwiej się zakazić nawet małą ilością tych bakterii. Dlatego właśnie małym dzieciom, niemowlakom nie podajemy jajka na miękko i kobietom w ciąży no też nie jest to do końca zalecane. Niektórzy uważają, że jak się dokładnie sparzy skorupkę jaja wrzątkiem, no to jest to bezpieczne. Natomiast myślę, że w ciąży najbezpieczniej po prostu spożywać dobrze ugotowane jajko. I małym dzieciom też najlepiej dawać jajko, które jest ścięte. No to tyle, jeżeli chodzi o te jajka. Jeżeli chodzi o surowe mięso, to mycie go nie ma większego sensu, bo wtedy tak naprawdę te bakterie rozbryzgujemy dookoła z lewozmywaka, a nie pozbędziemy się tych bakterii, bo bakterie zginą dopiero w temperaturze powyżej 70 stopni, a najlepiej jeszcze wyższej, tak? Czyli wtedy, kiedy my to mięso ugotujemy, upieczemy albo usmażymy. I to mięso, co do surowego mięsa, to ważne jest kilka zasad. Jeżeli wiemy, że na surowym mięsie mamy te bakterie, mogą to być bakterie typu Escherichia coli, Salmonella i dotyczy to szczególnie mięsa drobiowego. Nawet jeżeli macie takie tak zwane swojskie mięso, to nie sprawia, że ono będzie miało mniej tych bakterii, bo może być wbrew pozorom odwrotnie. Może mieć ich jeszcze więcej. Właśnie przez to, że te zwierzęta były wychowane bez jakichś tam specjalnego nadzoru higienicznego, w jakichś tam warunkach takich odizolowanych. Mięso. Surowe mięso to kolejny taki produkt, na który warto zwrócić uwagę, bo tu często widzę takie błędy też się powtarzające. Nie ma zbyt dużego sensu, żeby to mięso myć, ponieważ bakterie, które się znajdują na nim, giną w temperaturze gotowania, smażenia, pieczenia, czyli musimy to mięso poddać obróbce termicznej. A jeżeli my to mięso myjemy, to tak naprawdę te bakterie sobie rozbryzgamy po całej kuchni. Także nie ma konieczności mycia tego mięsa, chyba że chcecie delikatnie opłukać, jak tam jest jakaś, nie wiem, trochę krwi czy jakichś takich pozostałości. Pamiętajcie o tym, że deski, noże, które służą Wam do przygotowania surowego mięsa, powinniśmy w miarę możliwości zdezynfekować, czyli najlepiej wyparzyć wrzątkiem i dokładnie umyć. Możemy też mieć osobny zestaw naczyń, w sensie desek i noży do surowego mięsa, a osobny na przykład do warzyw, do pieczywa, żeby po prostu nie krzyżowały nam się te bakterie, bo to mięso ugotujemy, tak? Natomiast jeżeli chodzi o te składniki, które spożywamy na świeżo, czy po prostu je pokroimy i dodajemy do potrawy typu, nie wiem, jakaś sałatka, surówka, chleb, no to one już nie są poddawane obróbce termicznej, czyli nie są gotowane, nie są pieczone i te bakterie jak się dostaną po prostu do tych produktów, no to mogą nam zwyczajnie zaszkodzić. Dlatego, jeżeli kroisz surowe mięso, to pamiętaj, żeby tą deskę wyparzyć. I wiem, że dla wielu osób to brzmi dziwnie, bo jeżeli na przykład u mnie znajomi widzieli, jak ja na przykład ja albo mój mąż po przygotowaniu posiłku wyparzaliśmy deskę, to oni tak patrzyli zdziwieni i mówią, co ty robisz, tak? Także dla ludzi to jest bardzo takie nietypowe i takie zaskakujące, a to naprawdę ma bardzo duży sens, uwierzcie mi. Więc można mieć albo osobny zestaw, a można mieć też właśnie po prostu wyparzać, umyć, jeżeli nie dopilnujecie innych domowników i nie jesteście w stanie nad tym panować, co kto do czego używa. Natomiast błędem jest na przykład pokrojenie surowego mięsa, a potem, no nie wiem, pokrojenia pomidorów na to do jakiejś surówki, czy papryki, czy marchewek, które będą składnikiem właśnie tych surówek. I to jest szczególnie niebezpieczne w przypadku małych dzieci, czy kobiet w ciąży, czy osób z obniżoną odpornością. Co do świeżych warzyw i owoców, to Ich mycie jest ważne, tak? Mycie, czyli nie na zasadzie odkręcamy wodę i tam ochlapiemy 10 sekund, tylko dokładne umycie skórki, tak? Bo tu dzięki temu możemy między innymi uniknąć toksoplazmozy. I to jest szczególnie ważne w przypadku kobiet w ciąży, bo ta grupa jest szczególnie narażona na zakażenie i może bardzo zaszkodzić dziecku. Dlatego pamiętajcie, że wszelkie warzywa, które miały kontakt z ziemią, zwłaszcza te, które miały kontakt z ziemią, ale ogólnie wszystkie warzywa, owoce, dokładnie myjemy. I jak przychodzimy też z toalety, tak, to wiadomo, też dokładnie myjemy ręce, czyli śpiewamy sobie w laskotek na płotek i przez cały utwór myjemy ręce. Wtedy wiemy, że zrobiliśmy to przez wystarczającą ilość czasu. I ja wiem, że to się mogą wydawać takie błahe rzeczy, o których ja tutaj raz powiedziałam, ale tak naprawdę dbanie o te podstawowe zasady higieny w przypadku właśnie świeżych warzyw, owoców, jajek, mięsa, no to mogą naprawdę uchronić nas przed bardzo przykrymi konsekwencjami. Także pamiętajcie o dokładnym myciu warzyw, owoców, zwłaszcza takich, które jecie na surowo. Pamiętajcie, żeby po kontakcie ze skorupką jajek dokładnie umyć ręce, dopiero przystąpić do kolejnych czynności i podobnie z mięsem, czyli pokroić to mięso, gdzieś tam przerzucić sobie na patelnię, czy tam do miski, gdzie je marynujecie, umyć ręce, wyparzyć tą deskę i dopiero sięgać po jakieś przyprawy i inne rzeczy, żeby te bakterie z tego mięsa się po prostu nie roznosiły. No dobra, no myślę, że tyle. Nie będę więcej tutaj zanudzać. Jeżeli ten odcinek był dla Was ciekawy, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału Praktycznie i dietetycznie i odsłuchania kolejnych odcinków. Bądźcie na bieżąco, bo mam jeszcze mnóstwo pomysłów na kolejne podcasty. Zapraszam.